Cześć! Witamy Was w kolejnym odcinku i kolejnym sezonie pod tytułem...
Jeszcze nie znamy.
Jeszcze nie wiemy, pod jakim tytułem będzie ten sezon, ale witamy Was w kolejnym sezonie. Będzie to drugi sezon w historii kanału YouTube'owego LazyJack. I w tym sezonie dalej będziemy opowiadali o żeglarstwie. Tak ustaliliśmy.
Dobrze nam to idzie, no. Chyba.
Chyba. Niektórzy chwalą, także może nie jest źle. Ale w pierwszym sezonie, który miał tytuł Szkolenie na patent żeglarza jachtowego, jak sama nazwa wskazuje, skupialiśmy się na tym, żeby przekazać Wam cały materiał potrzebny do tego, żebyście zdali egzamin na patent żeglarza jachtowego. A teraz nie będziemy już mieli na sobie tej presji, co nas bardzo cieszy.
Będziemy mogli pogadać trochę luźniej, wziąć jakiś jeden temat bardziej szczegółowy na tapetę i tak, żeby gdzieś tam sobie...
Wałkować go, wałkować, wałkować, nie zastanawiając się, czy przekazaliśmy cały potrzebny, wymagany rozporządzeniem materiał. Więc no, my jesteśmy bardzo entuzjastycznie do tej zmiany nastawieni. Myślę, że będzie luźniej.
Nawet już nagraliśmy parę odcinków wiosną, yy, jakieś tam zaczęliśmy próby.
Tak, nie nagrywaliśmy pierwszego odcinka, bo zupełnie nie wiedzieliśmy, o czym będzie pierwszy, ten drugi sezon. Postanowili, postanowiliśmy pierwszy odcinek drugiego sezonu nagrać, jak już <laughs> będziemy wiedzieli, o czym będzie. Teraz już wiemy, gdyż spontanicznie nagraliśmy kilka odcinków. Między innymi odcinek o tym, jak pływa się po Mazurach wiosną.
Nagraliśmy też odcinek o wieszaniu odbijaczy.
Bardzo ważna umiejętność. Pamiętajcie, odbijacz może ochronić wasz jacht, więc dbajcie o swoje odbijacze. Bez sensu.
Zapraszamy w kolejny.
Nagraliśmy odcinek o komendach żeglarskich, o tym, jakie są, w jakim zakresie się je stosuje. Systematyka komend żeglarskich ma swoją logikę. Wbrew pozorom ma nam życie ułatwić, a nie utrudnić. Co jeszcze nagraliśmy?
Nagraliśmy odcinek, jak się schodzi z mielizny, chociaż ciężko było na jakąś wpaść. Nie róbcie tego w domu. Będziemy próbowali wpaść na mieliznę. Może ten jacht nie ma miecza.
Nagraliśmy odcinek o kanałach łączących jezioro Niegocin z jeziorem Kisajno, które jest fragmentem jeziora Mamry. Więc jak będziecie się próbowali tamtędy przedostać, to też już będziecie wiedzieli, czego się na którym kanale spodziewać.
Na tym kanale nie było znaku zakaz wyprzedzania.
Trochę nie mamy miejsc. Będziemy sobie brali taki jeden temat, wchodzili w szczegóły, drążyli go, nie zastanawiając się, czy zostało nam jeszcze coś do opowiedzenia, bo musimy zrobić całe przepisy albo całą locję i tam wszystkie znaki wymienić.
Dokładnie. Czy przypadkiem nie zapomnieliśmy o jakiejś drobnostce, którą później trzeba dogrywać?
<laughs> Albo wstawiać te teksty, gdzie potem są błędy ortograficzne. <laughs> W tym sezonie spróbujemy, żeby on chociaż zaczął na siebie zarabiać. W związku z czym odpali, odpaliliśmy, tak? Bo już na pewno odpaliliśmy pomiędzy <laughs> teraz, aby...
Tak, już na pewno wszystko działa.
Chociaż ten odcinek wychodzi za sześć tygodni, to czy pięć. Ale zakładamy, że odpaliliśmy już Patronite'a, na którego możecie wpłacać nam pieniążki i wspierać to, żebyśmy dalej kręcili odcinki. Pewnie będziemy musieli odpalić trochę więcej reklam tych YouTube'owych. Słuchajcie, chcielibyśmy już nie dopłacać do nagrywania tych filmów. Mamy nadzieję, że to zrozumiecie, będziecie nas wspierać. Jeżeli ktoś chciałby zareklamować jakiś dobry, ale dobry produkt, bo tylko dobre będziemy tutaj, zostać sponsorem odcinka i pokazać swój dobry produkt, też możecie się do nas odzywać. Będziemy rozpatrywali takie wnioski. Okej, wracając do tematu. Bardzo nas cieszą te zmiany. Myślę, że będzie nam się gadało luźniej. Ustaliliśmy, że będziemy więcej siedzieli w kokpicie, bo tu...
Mniej przy tablicy.
Tak, jednak to tutaj jest nasze naturalne środowisko i tutaj czujemy się dobrze. I w związku z tym, że my się będziemy czuli bardziej komfortowo, to też odcinki będą bardziej płynne, jeszcze lepsze, bardziej spontaniczne. Już nam się nagrywa lepiej. Pamiętasz pierwsze <laughs> nagranie z sezonu pierwszego? Scenariusz w kieszeni.
Pierwsze, pierwsze siedem minut pierwszego odcinka nagrywaliśmy dwa dni, więc...
Forlukiem możemy zejść do forpiku.
Nie, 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 poczekaj. Forpik to jest to pomieszczenie wysunięte najbardziej na dziób.
To nie jest pomieszczenie, to jest bakista.
Jakby teraz cały ten odcinek będziemy nagrywali parę godzin, ze dwie. Pewnie.
A teraz, chociaż czekaj, nie zapeszaj, bo pierwszy sezon też mieliśmy nagrać w tydzień, a robiliśmy to trzy i pół roku. Więc nie zapeszajmy, ale plan jest taki, że teraz pójdzie nam bardziej naturalnie, przyjemniej i tą dobrą energię będziemy Wam przekazywali. A w tym odcinku opowiemy Wam o bardzo, bardzo ważnej, ważnym miejscu, miejscu? Instytucji, grupie ludzi, pasjonatów.
Opowiemy wam o nas.
Opowiemy Wam o szkole żeglarstwa LazyJack. Co to? A, czekaj, zapowiedzieliśmy, może wejść czołówka.
Tak.
Więc to dam, to dam. Słuchajcie, nowa czołówka.
Erwin, co najbardziej podoba Ci się w naszej nowej czołówce?
Nie wiem, bo jeszcze jej nie oglądałem.
Ja też jej jeszcze jej nie widziałem. Nagraliśmy trochę materiałów i ma je Mariusz i ma z tego coś poskładać, ale mamy nadzieję, że właśnie zobaczyliście fajną czołówkę. A teraz przechodzimy do tematu, czyli do Szkoły Żeglarstwa LazyJack. Szkoła Żeglarstwa LazyJack powstała w roku dwa tysiące siedemnastym, założona przez Erwina Szafrana,
I Filipa Welca.
którzy to wzięli dwa jachty, uśmiechnęli się do rodziców Erwina, którzy mieli pomost przy restauracji Dzika Kaczka.
Pomost to dużo powiedziane.
Pomost jeszcze trzeba było postawić w sumie.
Ale kawałek terenu, gdzie pomost mógł powstać.
O, i przy tym pomoście za... postawiliśmy dwa wyczarterowane jachty i czekaliśmy, aż ktoś przyjedzie na szkolenie.
I mamy szkołę.
<laughs> W dużym skrócie, w dużym skrócie. W pierwszym sezonie jeszcze nie, nie, nie mieliśmy tłoku, o, tak bym to ujął.
Też bym nie nazwał tego tłokiem.
Ale zdarza...
Pływaliśmy czasami ja, czasami Filip, bardzo czasami razem.
Bardzo czasami razem. Raz miałeś jednego kursanta i z nim płynąłeś.
Tak.
A czasem, słuchajcie, środek lipca oba jachty stały. W dwa tysiące dziewiętnastym już pływaliśmy częściej w dwa jachty, a nawet zdarzało się, że były pełne. Ale prawdziwy boom to był rok dwa tysiące dwudziesty i COVID. <laughs> COVID zamknął granicę, nikt nie mógł pojechać, polecieć. Pojechać też za bardzo nie, ale polecieć przede wszystkim za granicę się nie dało. Wszystkie miejsca w Polsce były oblegane, Mazury też były zawalone pod korek.
No i
Nam udało się zdobyć cztery jachty i te cztery jachty właściwie wtedy pływały pełne, więc wtedy nasza szkoła urosła z dwóch do czterech jachtów.
wtedy też powstały pierwsze filmy LazyJack.
A właśnie, wtedy powstał kanał. A może to dlatego, to może nie przez COVID, tylko przez nasz...
Ja bym na COVID nie zwalał. To jakby ciężka praca przed kamerą.
Dzięki naszej ciężkiej pracy, o, to bardzo ładnie brzmi, więc dzięki naszej ciężkiej pracy w roku dwa tysiące dwudziestym nasza szkoła żeglarstwa urosła z dwóch do czterech jachtów i dalej <laughs> próbuje urosnąć do pięciu.
Mamy w planie, że kiedyś będzie sześć, słuchajcie, bo do sześciu jachtów są fajne rejsy i można zebrać taką fajną ekipę. Jeszcze wszyscy się znają i jest jakoś kameralnie. Ale że mamy sześć wykładów na kursie, to wtedy każdy instruktor miałby jeden wykład i byłoby to.
Hurra! W końcu!
Więc kiedyś, słuchajcie, nasza szkoła urośnie do sześciu jachtów. Na razie mamy cztery poza sezonem, na lipiec i sierpień wzięliśmy piąty, zresztą ten, Lady L, Sedne dwadzieścia sześć. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, słuchajcie, po pierwsze wszyscy nasi kursanci dostają piękne podręczniki, jak tutaj przyjadą, a po drugie zaczęliśmy robić kursy na jachtowego sternika morskiego.
I od tego też roku przestaliśmy tak lubić motorówki, które robią tak dużo fal.
Wspomnieliśmy o tym jachtowym sterniku morskim, ale właściwie zdecydowana większość naszych kursantów przyjeżdża do nas tutaj, na Mazury. Na południowo-zachodnim krańcu jeziora Niegocin jest taka zatoczka, która hucznie nazywa się Jeziorem Bocznym i na nią właśnie wpływamy. Nad Jeziorem Bocznym znajduje się miejscowość Rydzewo i w tym Rydzewie jest port, który nazywa się Tło dla Mew. I w tym porcie piąty rok siedzimy.
Tak, to jest piąty sezon, kiedy jesteśmy w porcie Tło dla Mew.
Wcześniej, jak wspomnieliśmy, byliśmy w porcie Dzika Kaczka.
Znowu hucznie nazwane portem. <laughs>
Kursanci mieli dosyć ciężko, jak były egzaminy i wiało z zachodu dosyć mocno, ponieważ tamten port nie był w ogóle osłonięty. Tutaj mają trochę łatwiej, tu jest trochę osłonięte i nie muszą wchodzić longside bez steru.
Tak, tak, tutaj jest na pewno łatwiej. Tak, mamy w porcie mooringi, do których cumujemy, mamy swoje wyznaczone miejsca.
To wszystko Wam zaraz pokażemy. Może najpierw zwrot.
Zróbmy zwrot, bo płynę właśnie w brzeg. Także jedziemy. Też lewy luz,
Staram się nie urwać kamer przy okazji. Erwin, nie dałeś mi komend. <laughs>
prawy wybierz.
A skończyliśmy opowiadać naszą historię, czy nie? Gdzieś skończyliśmy na dwudziestym pierwszym.
Trochę tak, ale od dwudziestego pierwszego się dużo więcej nie wydarzyło chyba, co?
<laughs> Nic się nie dzieje, nuda. <laughs>
Większych zmian nie było.
Ale są plany
Znaczy było dużo zmian, przepraszam, to ja źle powiedziałem. Yy, parę nowych osób przyszło do pracy.
fajnych.
Fajnych. Których z biegiem czasu postaramy się przedstawić.
Część już znacie z pierwszego sezonu, ale myślę o tych planach związanych z rejsami morskimi. Bo chodzi taki pomysł, do, że wrócimy do tych rejsów morskich i będziemy je nawet robili ciągle i etapowo.
Jest taka możliwość.
Jest taka możliwość. Co mi przypomniało, że w ogóle nie opowiedzieliśmy o szkoleniach, które robimy na Mazurach.
Oto to.
<laughs> Więc opowiedzmy zwrot.
Zwrot, po zwrocie, po zwrocie, no.
Nie, możesz opowiadać.
To przede wszystkim organizujemy kursy na patent żeglarza jachtowego.
Dokładnie. I robimy je co tydzień. Zaczynamy... Kiedy zaczynamy? Na koniec kwietnia zaczynamy.
Zaczynamy na koniec kwietnia i jest to co tydzień od niedzieli do soboty.
I kończymy na koniec września, ewentualnie na początku października. Zależy, czy się ktoś zapisze na ten <laughs> ostatni turnus. dwadzieścia trzy albo dwadzieścia cztery turnusy w sezonie. Ale nie tylko na patent żeglarza się szkolą, ponieważ mamy też takie szkolenia, które się nazywają doskonalenie umiejętności żeglarskich. I na te szkolenia przyjeżdżają osoby, które już mają patent i chcą się dalej uczyć. Słuchajcie, są takie osoby, które mają patent i dalej chcą się uczyć.
Nieważne, czy zrobiły patent rok temu, czy dwadzieścia, trzydzieści lat temu, czy jeszcze dawniej, jeżeli chcecie sobie przypomnieć, jeżeli czujecie, że macie za mało umiejętności, to zawsze możecie przyjechać do nas na doskonalenie umiejętności.
Zapraszamy. Mamy też taki produkt, który się nazywa jacht na wyłączność. I to jest...
Skomplikowane.
<laughs> Nie, nie jest skomplikowane. To jest usługa, która polega na tym, że dostajecie jacht i instruktora i możecie tam wsiąść w jedną, dwie, trzy, cztery, pięć osób. Sześć.
Więcej już będzie ciasno.
Więcej będzie ciasno, ale przede wszystkim ciężko będzie jakieś szkolenie przeprowadzić. Jak jest sześć osób w załodze, to
To jest mało godzin za sterem.
dokładnie. Dlatego my, jak robimy szkolenia na patent żeglarza jachtowego, to robimy cztery osoby plus instruktor. I to jest takie optimum właściwie. Tak tam. Ponieważ tak robimy, to będziemy się trzymali tego, że to jest optymalna <laughs> ilość. Cztery osoby plus instruktor jest najlepiej. Może wsiąść para i powiedzieć, że oni więcej nie potrzebują, bo chcą pływać we dwójkę, więc chcą się nauczyć we dwójkę.
I może też przyjechać cała ekipa znajomych,
Możecie wsiąść na przykład z dziećmi, bo nie zawsze wszyscy się szkolą. Czasami rodziców mamy wyszkolić. <laughs> Dzięki, też będziecie! Właśnie nagrywamy. <laughs> Więc czasami fajne to jest całkiem. Zahaczają nas ludzie, mówią, że nas oglądają. To jest bardzo miłe. Eee, na czym skończyłem? <laughs> Czasami mamy rodziców, których szkolimy na patent, a dzieci jeszcze za młode na patent. Je staramy się wtedy, zarażamy żeglarstwem, zachęcamy do tego żeglarstwa.
a dzieciaki zarażamy żeglarstwem.
Takie to mamy szkolenia. A teraz zbliżamy się już do naszego portu.
Zrzucimy żagle, rozwiesimy odbijacze i wpłyniemy do portu.
Popłyniemy do portu i pokażemy Wam, co w tym porcie słychać. Pokażemy nasze jachty, pokażemy naszych instruktorów, pokażemy, gdzie...
Się w niedzielę spotykamy i o której godzinie
Chciałem powiedzieć o barze, ale zgubiłem odpowiedni czasownik. Gdzie spędzamy czas, gdy mamy weekend? <laughs> Widzicie teraz naszą flotę. Jest sierpień, więc mamy pięć jachtów. Mamy dwa Janmory dwadzieścia osiem, mamy File osiemset osiemdziesiąt, Antile dwadzieścia siedem, a teraz jesteśmy na Sednie dwadzieścia sześć. Trochę się ta flota zmienia, jeszcze nie dorobiliśmy się swoich jachtów. Mamy nadzieję, że wasze wpłaty na Patronite'a będą wysokie i <laughs> w końcu Szkoła Żeglarstwa LazyJack dorobi się własnych jachtów. Oczywiście możecie też nas wspierać, yy,
przyjeżdżają do nas.
przyjeżdżając do nas, zapisując się na szkolenia. To też zwiększa nasze szanse, że dorobimy się swojego jachtu. Suma?
Co ma na ląd?
Jest odległość.
Desant. Mhm. Super.
To jest właśnie ten pomost, słuchajcie, przy którym stacjonuje Szkoła Żeglarstwa LazyJack, na który zaraz wrócimy, ale najpierw pokażemy Wam port z drugiej strony. Przyjeżdżając do nas na szkolenie, przyjeżdżacie zwykle z tamtej strony i zobaczycie te piękne windery, które zostały trzy, przed chwilą były cztery, więc może ich już nie będzie, jak przyjedziecie na szkolenie, bo niestety ktoś się poczęstował ostatnio naszymi winderami.
Miejmy nadzieję, że do końca sezonu chociaż jeden wytrzyma.
Ale ten odcinek wyjdzie we wrześniu, <laughs> więc zobaczymy, jak będzie w przyszłym sezonie.
Zobaczymy.
Niemniej, te windery mają Was naprowadzić do naszego portu, do Tła dla Mew. Zapraszamy. Tak właściwie to jest wjazd do dwóch portów, do naszego Tło dla Mew, tutaj macie piękną tablicę, i do również zaprzyjaźnionej Mariny Rydzewo. Tutaj wjeżdżacie na parking.
Tu na parkingu z boku możecie zostawić auto na chwilę, zanim was nie przejmiemy.
Tu są kolejne nasze windery, które mają Was naprowadzić właśnie na nasze miejsce zbiórki. Kwestię parkingu możecie obgadać tam w tawernie, ewentualnie tutaj w recepcji. Pokażemy Wam inne fajne miejsca w naszym porcie. Ale najfajniejsze już wymieniłem, to jest tawerna. <laughs> Tu jest recepcja, tu można kupić coś słodkiego.
Tak, tu jest tawerna.
A tutaj, słuchajcie, jest klub programu. Tu jest wiatka, pod którą się spotykamy o godzinie czternastej w niedzielę, żeby zacząć szkolenie.
Idziemy pod wiatkę?
Idziemy pod wiatkę?
Tam jest ciszej.
Pokażemy, jak jest pod wiatką. Chodźmy pod wiatkę. To jest miejsce, w którym się spotykamy. Zawsze czeka na Was taki poczęstunek. <laughs> Marketingi, wiesz, marketingi poszły dobrze. E, tu mamy koncerty. Koncerty raczej nie są o czternastej, raczej są dopiero wieczorem, ale tu pewnie będziemy spędzali nasz pierwszy wieczór. Chodźmy zobaczyć, co się dzieje za barem. A no dalej są jachty, ale to mniej ciekawe. Chodźcie zobaczyć, co się dzieje za barem. <laughs> Więc słuchajcie, e, tutaj możecie nie tylko załatwić kwestię parkingu, ale też Emilka, gdzie uciekasz? U Nikoli albo u Emilii. Dostać coś do jedzenia, dostać jakieś piwo bezalkoholowe, chociaż w niedzielę zwykle nie wypływamy. Ale dobrze, żebyście rozumieli, co was mówimy na wykładach, więc najpierw weźcie bezalkoholowe.
Dokładnie. Tak, i dalej mamy salę.
I dalej mamy salę. Tak, dalej mamy salę. O, chwilowo na sali mamy mecz, ale w niedzielę będziecie tutaj mieli, nie, w sobotę, czyli na koniec turnusu tutaj będziecie mieli egzamin. A po tym przywitaniu, które wam zrobimy, yy, będziecie... Ale egzamin to dopiero na koniec turnusu, a szybciej pokażemy wam jachty. Dotarliśmy na nasze miejsca postojowe i co, kogo przede wszystkim możemy tu spotkać? No, część naszych instruktorów, nie wszystkich. W tym tygodniu akurat jesteśmy w składzie ja, Erwin, Martyna, Gabi i Wojtek. Możecie też zobaczyć nasze piękne jachty, na których prowadzimy szkolenia. Ale zacznijmy od instruktorów. Część znacie z poprzednich odcinków z pierwszego sezonu. Na przykład Martynę. Martyna, chodź do nas, pokaż się.
Cześć, jestem Martyna.
<laughs>
Byłam w LazyJacku od początku tak naprawdę historii.
Miał być luźno.
Prawda, prawda. W pierwszym sezonie powiedzieliśmy, że rzadko udawało się zapełnić dwa jachty, ale był taki turnus, że popłynęły trzy i wtedy instruktorką była Martyna.
A nawet cztery popłynęły, bo wtedy płynął też Kamil.
Prawda, tak. Był taki moment, ale to był jeden tydzień, a pół lipca jachty stały wolne. Więc Martyna jest z nami od początku, Martyna robi super szkolenia i jeżeli mamy trudne sprawy organizacyjne lub jakąś papierologię, to też zwalamy na Martynę, gdyż jest bardziej ogarnięta od nas w tych względach, więc można to, można to na Martynę zrzucić.
To ja robię biuro.
Wojtek, Wojtek z nami jest od covidowego, tak?
Od covidowego, od dwudziestego.
Od, od dwudziestego roku. E, ma swoją funkcję, jest naszym technicznym, naprawia, znaczy poza tym, że jest instruktorem przede wszystkim. Przede wszystkim pływa jako instruktor, ale jest e, najlepiej znającym się na sprawach technicznych z naszych instruktorów, w związku z czym najczęściej w weekend jest e, zajęty naprawianiem tych jachtów, żeby one były dla Was sprawne. To
Jeżeli się coś popsuje oczywiście.
no, z czasem coś się psuje, dlatego ten weekend, słuchajcie, do tej czternastej dajcie Wojtkowi ponaprawiać, nie napadajcie go za szybko. Gabi jeszcze jest z nami w tym tygodniu. Gabi e, nie pływa z nami aż tak długo jak pozostali, natomiast pływałaś do tej pory w zaprzyjaźnionej szkole żeglarstwa, ale podkradliśmy e, i myślę, że trochę z nami Gabi popływa, więc też warto Gabi poznać. Mm. Chcesz coś o sobie powiedzieć?
No co, no żegluję od dziecka, tą pasją to, to rodzice mnie zarazili yy, i z chęcią każde wakacje spędzam na wodzie. No a w trakcie roku studi- studiuję finanse i rachunkowość.
<laughs> Będzie youtuberka. Dobra. Słuchajcie, to no jest nas dwanaście, trzynaście, piętnaście osób się przewija w ciągu sezonu.
W ciągu całego roku z piętnaście osób jest.
Tak, no mamy rotację, ja za chwilę, Wojtek zaraz zaczyna urlop, ja będę, <laughs> ja będę jechał prowadzić jachtowego sternika morskiego na Bałtyku, więc za chwilę jeszcze przyjadą inni instruktorzy, których też znacie z pierwszego sezonu.
Yeah.
Jest nas dwanaście osób, które, może piętnaście, które się przewija tutaj mm, w trakcie sezonu, ale właściwie najczęściej będziecie mogli spotkać nas. I często padają pytania, na jakich jachtach prowadzimy te nasze szkolenia, więc od razu możemy te jachty pokazać. Stoi tutaj flota naszych pięciu jachtów.
Pierwszy odpuszczamy, bo tam jeszcze...
<laughs> Na pierwszym ja mieszkam z rodzinką, więc słuchajcie, ten pierwszy jacht sobie zostawimy na odcinek, jak wyglądają rejsy z dziećmi. Więc to na razie zostawiamy. Drugi, o no, błękitną falą na pewno trzeba się pochwalić. Błękitną falę znacie na pewno już z pierwszych odcinków, bo budowę jachtu nagrywaliśmy właśnie przy błękitnej fali, ale wnętrze jachtu się zmieniło.
Tak, wnętrze jachtu się zmieniło na błękitnej fali. Na tym jachcie najczęściej spotkacie mnie lub Martynę, bo my najczęściej pływamy tym jachtem. Możemy wejść zobaczyć, jak wygląda w środku.
Pochwal się, a ja zaraz pokażę następny.
Ach, zapraszam.
Się trochę zmieniło, odkąd był nagrywany odcinek o e, wnętrzu jachtu. E, Stała nowa zabudowa zrobiona, aczkolwiek ułożenie całego jachtu jest dokładnie takie samo jak było. Koja dziobowa, dwie koje burtowe rozkładane. Na koi dwie osoby też się zmieszczą. Mamy lodówkę i yy, naszą kuchenkę, która się chowa pod lodówką. No tak, poza tym ładny, trochę bardziej nowoczesny wygląd jachtu.
Tam Erwin pokazuje swój jacht, albo właśnie skończył, ja wam pokażę inny z naszych jachtów. Na nim przed chwilą nagrywaliśmy, stąd jeszcze stoi tutaj nasz aparat, ale jak zajrzycie do środka, jest naprawdę, o, prawie czysto, było czysto przed naszymi nagrywkami. Z grubsza jest przygotowany na rozpoczęcie kolejnego turnusu, tylko jakiś śmieć wpadł przy okazji naszych nagrywek, ale to się, to się zaraz poprawi. Na jutro na czternastą będzie wszystko przygotowane.
Teraz ja wam pokażę jacht, który pływa z nami od samego początku. Jest to Korba i no, odkąd powstał LazyJack, Korba jest z nami.
Korba faktycznie, Korba to jest historia, jeden z naszych ulubionych jachtów. E, wszyscy instruktorzy zawsze o niego walczą, każdy chce nim pływać. Opowiadaj.
Co, zaglądamy do środka? Nie zaglądamy do środka. Jacht, Wojtek się jeszcze nie wyprowadził z jachtu Korba, więc nie będziemy tam zaglądali. Do jutra znowu będzie gotowy na pewno na e, przyjęcie załóg.
Piąty jacht w naszej aktualnej flocie to Wędrowiec. Wędrowiec, jak widać, ma bardzo dużo zbiorników z paliwem. To nasza robota weekendowa. Zatankować te jachty, posprzątać, ponaprawiać. Ale wędrowiec na pewno jeszcze, wędrowca na pewno jeszcze u nas spotkacie. I to jest właśnie szkoła żeglarstwa LazyJack.
Zapraszamy!
Zapraszamy! Mamy to. Nagrany pierwszy odcinek drugiego sezonu.
Powtórkę? Dubelka tam trzeba zrobić.
Dubelka. Dubelka końcówki jeszcze? Chodź, jeszcze raz to samo. Nagramy dubelka końcówki i dubelka wywiadu z Wojtkiem. Akcja! I to jest właśnie szkoła żeglarstwa LazyJack. Zapraszamy!